Siemaneczko widzowie, z tej strony ja, czyli Niekosak, a w dzisiejszym odcinku chciałbym was bardzo przeprosić, że tak bardzo dawno nie było filmiku. No bo robię serwer boxpvp Premium, więc nie Aternos. Będzie bardzo fajny, są masę różnych komend, są ustawienia. Zamiast miliona różnych generatorów będzie tylko lazuryt, emeraldy, nederyt. No i tak, jeszcze czekajcie. Będzie szaman, tylko teraz coś mi się zbugowało, ale będzie smocza fajerwerka, będzie perk dropu, który chyba nie działa, ale będzie perk wampiryzmu, będzie perk uwięzienia. Tutaj jak jest ta strefa bez elytr. Ja mogę, bo mam opa na razie, ale jak nie będzie się miało opa, to nie będzie działać. Na przykład macie, załóżmy, kilof tutaj, kilof, fortuna 25, takiego nie będzie, no ale załóżmy i będziecie sobie kopać szkło i będzie wam wylatywać z fortuną. Może nie zawsze taką, jaka będzie jakby ten, no ale jest właśnie automatyczna wymiana odłamków. Możecie sobie pokopać. Dobra, co jeszcze? Będzie Metin, ale nie wiem, czy na pewno będzie, ale mam nadzieję, że będzie. Będzie właśnie takie ładne enchanty będą. Ogółem tematyka będzie o Olimpie, na przykład odłamki Olimpu, tutaj w ogóle białe ściany. Ogółem mega, mega dużo pracy w to włożyłem. <clears throat> No. Teraz sobie pokopię chwilę. Patrzcie, normalnie się robią automatycznie monety. Będzie sklep za czas. Tutaj na razie sobie ten robiłem, ale no będzie waluta, srebrna moneta, smocza łuska, oko Saurona, klejnot króla, piorun Zeusa, kamień druida, napój bogów. Jest komenda spawn. Będzie oczywiście 5 sekund cooldownu. No. Będą perki, będzie perła, trochę droga. Nie będzie elytr wszystkich poziomów, tylko będzie elytra zwykła i elytra taka niezniszczalna. Ja nią latałem sobie 5 minut i normalnie nic się nie stało, a jak się już trochę zniszczy, to jest butelka z expem, praktycznie że darmowa. Fajerwerki nie będą drogie, nie będą tanie. Co tutaj przydatne, takie git, usuwacz pajęczyn. Normalnie wszystko będzie fajnie.
Patrzcie, działa. Tylko jedyne, z czym mam problem, to widzowie, słuchajcie, z World Guardem. Patrzcie, usuwacz pajęczyn normalnie działa. No i co jeszcze? Logs. A właśnie jeszcze dwie waluty będą, będzie odłamek miecza Spartan i trofeum. Co tutaj jeszcze? Pierwsze 5 setów będzie bajkowe, a później już wszystko będzie bogów, widzicie. Neftydy, tutaj mamy Nefertuma, tutaj mamy Hermesa, Aresa, co tu jeszcze jest? Poseidona. Tutaj jeszcze nie mam setów, ale sety już zrobiłem tutaj chyba, nie. Ale mam już, właśnie teraz robię sety. No i na przykład będzie Lucky Block, tylko muszę ogarnąć drop. Give. Hop. Patrzcie, normalnie dostajecie drop. Ogółem będzie normalnie dropić, tylko właśnie mi teraz coś się zwaliło. Get case. Give niekosak. Dajmy Piorun Box 100. Będą normalnie takie fajne skrzynki z szybkim otwieraniem. Naprawdę jestem z siebie bardzo dumny, bo bardzo dużo czasu w to włożyłem. I mam nadzieję, że no, dużo osób będzie grać. Bo no, będzie mi na tym naprawdę bardzo zależeć. Oczywiście na usuwacze pajęczyn będzie cooldown. Patrzcie. Teraz ciągle klikałem i jest odczekaj chwilę przed kolejnym użyciem. Vouchery nie wiem, czy będą, ale jest szansa. W sklepie normalnie będzie można sobie kliknąć, można kupić kilka staków albo tutaj dodawać. Jak sprzedajesz, to można przytrzymać shifta i wtedy wszystko sprzedajesz. Patrzcie. Sklep. Przytrzymuję shifta i wszystko sprzedaję. Sklep za czas. Za 5 minut dostajecie jedną monetę. Jeszcze będzie scoreboard tutaj. Ja wyjeżdżam na kolejny tydzień, ale mam nadzieję, że będzie fajnie. No, mam dużą nadzieję, że będzie fajnie. Mam właśnie największą nadzieję mam na to, żeby dużo osób grało. Przed chwilą się klepałem z kolegą. No, jak coś, to będzie ranga friend dla niektórych osób, z którymi wcześniej grałem.
No, ale kurczę, sklep nie będzie drogi, bo na przykład Lucky Block będzie kosztował dychę. Ale myślę, że może to zmienię, żeby więcej osób kupowało, <laughs> jak już ktoś coś kupi. To będzie fajnie, będzie śmiesznie. Shulkery normalnie się fajnie otwierają w powietrzu, nie trzeba je kłaść na ziemię. Pokazuję na czacie nawet. Rangi będą takie, że będzie LP Group, będzie VIP, znaczy będzie gracz, będzie VIP, MVP, będzie EVIP, bo jak jest VIP, później jest Mega VIP, a to będzie Extra VIP i będzie Master i będzie jeszcze Friend. Budowniczy będzie, ale chyba go usunę. Dobra, będzie strefa AFK, za 20 minut dostajecie odłamek czasu i za odłamki czasu możecie kupić do AFK Boxa albo do Piorun Boxa. Tutaj macie drop z tego. Myślę, że o wiele bardziej opłaca się kupować AFK Boxa, bo tu macie o wiele więcej szans, że wam dropnie takie coś. A w Piorun Boxie na przykład, patrzcie, w Piorun Boxie macie milion setów i jeszcze koksy i myślę, że zwiększę po prostu liczbę monet, ale to w Olimp Boxie. No i co? Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Siema!